Cześć, cześć, siema, TBrorr z tej strony, przed wami kolejny odcinek z trików i ciekawostek do Wiedźmina 3. Bardzo was proszę o ocenienie, skomentowanie filmu oraz o zasubskrybowanie kanału. Nie przedłużam już i lecimy z odcinkiem. Zapraszam! Przemieszczając się po wyspach Skellige, możemy na Ard Skellig natknąć się na człowieka, który nazywa się Jango Fett. Fani Gwiezdnych Wojen już wiedzą, o co chodzi? To bardzo dobrze. A teraz wyjaśnię tą ciekawostkę dla tych, którzy nie są fanami kosmicznego uniwersum. Jango Fett to nawiązanie do Jango Fetta, jednego z najsłynniejszych galaktycznych łowców głów w historii uniwersum Gwiezdnych Wojen. Co było w nim takiego wyjątkowego, że dostał nawiązanie do siebie nawet w wiedźmińskim uniwersum? Otóż użyczył on swojego ciała dla Republiki, aby mogli oni stworzyć z jego materiału genetycznego armię klonów.
Co to za propozycja? Jakieś zlecenie?
Mógłbym mieć, gdybyś chciał ze mną współpracować.
Zwykle pracuję sam.
Tym razem opłaciłoby ci się zrobić wyjątek. Poza tym rzadko nadarza się okazja pracy z najsłynniejszym łowcą nagród na północ od Jarugi, z samym Jango Fettem.
I do czego słynnemu Jango Fettowi potrzebny jest Wiedźmin?
Domyślam się, że sporo podróżujesz. Może natknąłeś się gdzieś na niejakich braci Grossbart.
Polujesz na nich?
Tak, niezłe z nich gnidy. Jest ich trzech, a wszyscy mają na koncie po kilka gwałtów i zabójstw. Ostatnio nawet jakiś grób rozkopali. Łatwo ich rozpoznać, bo noszą żółte kapelusze. Na sam ich widok wszyscy zamykają się w domach. Co oczywiście niewiele zmienia, bo podpalać też lubią.
Nie, nie spotkałem ich.
Gdybyś na nich trafił, uważaj. Często już na dzień dobry wbijają człowiekowi nóż w brzuch.
Nie sądzę, żeby próbowali tego z Wiedźminem.
Z nimi nic nie wiadomo. No nic, ruszam niedługo na południe. Tam ich jeszcze nie szukałem. Bywaj, może się jeszcze kiedyś spotkamy.
Podczas wykonywania zadania pod tytułem Teraz albo nigdy, jeżeli zdecydowaliśmy się pójść po Bertolda i Anisę, możemy tą część zadania wykonać na trzy sposoby. Jeżeli nam się uda, to uratujemy obie te osoby. Jeżeli pójdzie nam trochę gorzej, to tylko Anisę. A jeżeli zawalimy sprawę, to nie uratujemy nikogo. Dlaczego wam o tym wspominam? Dlatego, że w każdym z tych trzech wypadków jest inna cutscenka. Oto one.
Marigold.
Nie dajesz mi wybrać.
Miałem z was to samo do cztery.
W porządku? Możecie iść?
Tak.
Nigdzie się stąd nie ruszam. Nie jestem głupi.
Bertolt.
Widziałaś, co się dzieje na ulicach? Złapią nas, nim dojdziemy do portu. Złapią i zabiją.
Nie mogę zagwarantować, że jeśli pójdziecie z nami, wszystko będzie dobrze. Ale jeśli tu zostaniecie, zginiecie na pewno.
On ma rację.
Nigdzie się stąd nie ruszam. Nie jestem głupi.
Kochanie, błagam cię.
Zamknij się! Mówiłem zimą, żeby stąd wyjechać, ale nie, nie pasowało ci. No to masz, masz co chciałaś.
Idziemy. Teraz.
Idziemy.
Dziękuję.
To oni, tak jak mówiłem, chędożony czarodziej i jego dziwka.
Słyszysz? Coś tam się dzieje.
Też para się magią.
Dobra robota. Zabrać ich.
Nie! Błagam! My nic nie zrobiliśmy!
Jasne, każdy tak mówi.
A moja nagroda?
Nagroda? A ta! Do kwatery głównej się zgłoście, my nagród nie wypłacamy. Marigold i Wiedźmin.
Miały być dwa stosy, a będą cztery.
Nie, nie. Bertolt.
Strasznie mi przykro, ale musimy iść.
Bez niego nie mam po co.
Geralt, pomóż mi.
Jeśli tu zostaniesz, zginiesz, uwierz mi. On by tego nie chciał.
Może, ale ja tego chcę. Mam już dość ukrywania się, walki. Bez niego to nie ma sensu.
Musisz iść z nami.
Tak, muszę.
Dziękuję.
To oni, tak jak mówiłem, chędożony czarodziej i jego dziwka.
Słyszysz?
Też para się magią.
Coś tam się dzieje.
Dobra robota. Zabrać ich.
Nie! Błagam! My nic nie zrobiliśmy!
Jasne, każdy tak mówi. Marigold i Wiedźmin.
Miały być dwa stosy, a będą cztery.
Przynajmniej próbowaliśmy. Chodźmy do Zimorodka. Tam już nie możemy nawalić.
Myśleliście, że pełno Dwimerytu jest tylko w Novigradzie i Velen? Nic bardziej mylnego, proszę bardzo. W tym miejscu na Ard Skellig możecie znaleźć jaśniejącą rudę, dzięki której możecie stworzyć rudę Dwimerytu.
Coraz większe dziwolągi tu przybiera.
To teraz pokażę wam moją ulubioną ciekawostkę z tego odcinka. Pamiętacie tego wstrętnego, zalanego w sztok typa, który upierał się, że zna Triss i mówił na nią Vivianka? Ta sytuacja to nawiązanie do filmu z 1990 roku pod tytułem Pretty Woman, z angielskiego Śliczna kobieta. Tytułowa bohaterka, która nazywa się Vivian Ward, jest prostytutką pracującą na ulicy i zaczepiającą przejeżdżające samochody. Postać jest grana przez Julię Roberts. To się zgadza z imieniem oraz kwestią, że ten typ bardziej ją lubił, kiedy zaczepiała powozy przed Passiflorą. Passiflora to najbardziej ekskluzywny dom publiczny w Novigradzie. Następnie mamy kwestię, że Viviankę wyłowił z rynsztoka baron Edward jakiś tam. To się zgadza z człowiekiem, który nazywa się Edward Lewis i jest grany przez Richarda Gere'a. Edward Lewis jest znanym biznesmenem, który podjechał do Vivian i zaproponował jej posadę płatnej damy do towarzystwa. Jak gdyby tych wszystkich poszlak było mało, Vivian również miała rude włosy. Takie jak Triss w grze, w przeciwieństwie do książek, gdzie Andrzej Sapkowski pisał, że jej włosy były koloru kasztanowego.
Ty mnie nie poznajesz. Ładnie to tak starych przyjaciół nie poznawać, hmm?
To jakaś pomyłka. Nie znam pana.
Nie wygłupiaj się, Vivianka. Wszędzie bym cię po tych włosach poznał. Możesz sobie zgrywać wielką panią, ale zanim cię ten baron Edward tam jakiś tam z rynsztoka wyłowił, byłaś zwykłą...
Dosyć tego. Pani powiedziała, że cię nie zna.
A to co, nowy jakiś? Jeszcze starszy niż poprzedni? Taki chuj zgrzymiały. Pewnie im mniej może, tym więcej płaci, co?
Chodźmy, Triss, nie róbmy zamieszania.
Ej, Vivianka! Bardziej się lubiłem, kiedy zaczepiałaś powozy przed Passiflorą! Wracaj!
Wstrętny typ.
Ty, jeszcze z tobą nie skończyłem!
Proszę bardzo, przy okazji szukania rynsztunku wiedźmińskiej szkoły kota w zamku Drahim możemy się natknąć na rudę Dwimerytu.
Ah!
Jeżeli grając Ciri mieliście zawsze problem z walką z jeźdźcami dzikiego gonu, to tutaj mam trik specjalnie dla was. Wystarczy, że będziecie używać taktyki dwa ciosy i unik za plecy. Na czym to polega? Jak sama nazwa mówi, wyprowadzacie w przeciwnika dwa ciosy, a następnie unikacie, czyli po prostu się teleportujecie przeciwnikowi za plecy. Po czym wyprowadzacie kolejne dwa ciosy i znów unikacie za plecy. I tak w kółko. Możecie mi zaufać, to działa. Sami zobaczcie.
Mam dla was na koniec jeszcze jedną ciekawostkę, bardzo ciekawą według mnie. Mianowicie, że wykonując zadanie pod tytułem Teraz albo nigdy, możecie w starej bibliotece znaleźć książkę pod tytułem Ta, która wie. W tej książce jest wyjaśnione, kim był duch z drzewa, z którym mieliśmy do czynienia w Velen.
Wrócimy po nie potem.
Nie, nie wrócimy. Odpływam dziś z Novigradu, pamiętasz?
Pamiętam.
Żartowałem, to jeszcze nie koniec filmu. Tutaj w prezencie macie ode mnie jeszcze trzecie, dodatkowe miejsce, gdzie możemy znaleźć dwimeryt. Jest ono również w zamku Drahim, ponieważ możemy tam znaleźć dwie rudy dwimerytu. Tylko zobaczcie. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na inne serie oraz inne filmy. Na razie, siema, cześć i pa pa!